Chrupku, czy wiesz, że co roku do R Cito trafia dziesięciu narciarzy, a żaden snowboardzista? Wiesz dlaczego? Bo ci drudzy nie przeżywają swojego wypadku. Więc co zrobić, żeby tego nie zamienić na to? Oto proste ćwiczenia, które pomogą Ci przygotować się do sezonu narciarskiego. Pierwsze ćwiczenie w leżeniu na boku, podparcie się na kolanie i podparcie z przodu ręką, podnoszenie biodra do boku. Jeżeli czujesz się zaawansowany, unieś rękę do góry, a jeżeli czujesz, że naprawdę idzie dobrze, zmień na dwie wyprostowane nogi i zrób planka bokiem. Drugie ćwiczenie to klasyczne Bułgary. Jedna noga znajduje się z przodu, kąt kolana dziewięćdziesiąt stopni, biodra dziewięćdziesiąt stopni, druga noga jest z tyłu. Podnosisz się do góry i na dół. Jeżeli chcesz sprogresować ćwiczenie dla pośladka, pochyl się jeszcze do przodu. W tym momencie ćwiczenie bardziej wchodzi w pośladek. A dla bardzo zaawansowanych połóż nogę na krześle i podnoś biodra znowu w górę. Trzecie ćwiczenie. Stań stabilnie na jednej nodze. Drugą, wyprostowaną, wyprowadź do przodu, jednocześnie robiąc ugięcie na nodze, na której stoisz. Pamiętaj, żeby kolano szło przed stopę. Następnie podnieś się do góry i wykonaj to samo z nogą do boku. Podnieś się do góry i wyprowadź nogę do tyłu. W ten sposób wzmocnisz swoje kolano. A teraz ustaw dwa krzesełka trochę szerzej niż szerokość Twoich bioder. Weź kijki w ręce, by poczuć już ten śnieg. I siadamy raz lewym pośladkiem na lewe krzesełko, raz prawym pośladkiem na prawe krzesełko. Ćwiczenie zaawansowane przeskakiwania z nogi na nogę. Stań na jednej nodze, ugnij ją, wyskocz i skocz w lewą stronę. To samo lądujemy na ugiętej nodze, dynamicznie prostujemy i lądujemy na nodze drugiej. Ale jeżeli czujesz, że to jest dla ciebie za mało, dwie nogi wyskakują w lewo, ugięcie, wyskok w prawo. Dorzuć do tego ręce, żeby jeszcze odciążyć się w skoku.